Jerzy Mościcki. Droga Krzyżowa. Czyta Bogdan Dmowski. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Kto jest w stanie pomóc bez przymusu w odruchu współczucia? Nie znajdzie się nikt, by z własnej woli, bez przykazania dać płucom oddech, dać ramionom pomoc. W naszej drodze życia idziemy sami z nieczulicą otoczeni. Kto zadba, by podnieść zbolałe ciało? Idziemy przez życie, nie zważając na innych cierpienia, nie staramy się nawet zatrzymać nad leżącym. Pozbawieni odruchu współczucia trwamy, nie zważając na innych cierpienia. Dlaczego przymus musi być metodą na okazanie serca? Czy jesteśmy w stanie to zmienić bez bata nad sobą? Ostatnia droga. Męczące wzniesienie, walka z ciężarem, walka z niemocą. Kto mi złagodzi ból i moje cierpienie? Kto przyjdzie dzisiaj mi z pomocą? Wszyscy ode mnie się odwrócili. A przecież dobroci was uczyłem, pomagać bliźnim w każdej chwili i na tę pomoc dziś liczyłem. Kaci się boją, że nie dotrę do celu, z tłumu pomocnika mi przydzielają, a miałem przyjaciół wielu. Brak chętnych. Na co czekają? Jeden się znalazł, lecz nie z własnej woli. A gdzie wy jesteście, moi przyjaciele, odwróceni tyłem, gdy umieram powoli? Wystarczy chęć, a to tak niewiele. Któryś za nas cierpiał rany.